Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Program Rozmowa Dnia, a moim i Państwa gościem są dzisiaj Kamil Olesiak i Jakub Kruczek, czyli młodzi sądeczanie, którzy startują w tegorocznych wyborach do Rady Miasta. Witam was, was bardzo serdecznie.
Witam panią redaktor i witam państwa.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Słuchajcie, no nie będę udawać, że się nie znamy, bo się znamy, dlatego że często spotykaliśmy się przy okazji różnych imprez, w których wybraliście udział, w których byliście współorganizatorami. Jesteście także aktywnymi takimi członkami sądeckich stowarzyszeń, fundacji. Skąd się wziął pomysł, aby po latach takiej pracy społecznej zaistnieć w samorządzie? Kamil.
Pani redaktor, szanowni państwo, to już nie jest mój pierwszy start w wyborach, bo pięć lat temu ubiegałem się o mandat radnego z list Krzysztofa Guca. Wtedy miałem ostatnie miejsce, to było takie przetarcie się. W tych wyborach startuję właśnie z pierwszego miejsca list Prawa i Sprawiedliwości. Dlaczego? Aktywnie działam już od najmłodszych lat jako działacz społeczny, jako wolontariusz, jako osoba zaangażowana w różne inicjatywy społeczne. Obecnie pełnię funkcję wiceprezesa Fundacji Karpacka Manufaktura i wiceprezesa Stowarzyszenia Orion, który jest Państwu znany w mieście z różnego typu akcji, więc między innymi były to różnego typu pikniki, festyny, więc ta, tak naturalnie, żeby jeszcze aktywniej móc się zaangażować w działalność w mieście, startuję dla Państwa.
Kuba Kruczek.
Mając piętnaście lat dołączyłem do pierwszego stowarzyszenia, do Młodych Aktywnych. Rozpoczynałem swoją zabawę poprzez festiwale kolorów, kina plenerowe, pikniki miejskie. I tam poznałem mnóstwo ludzi, z którymi współpracuję po dziś dzień. Adriana Marasia z grupy fotograficznej, Patryka Wichra, pana posła, u którego pracuję obecnie jako dyrektor biura poselskiego. I przez te już na oko siedem osiem lat działalności społecznej zdążyłem pokochać samorząd. W formie ciekawostki, może mi mało kto w to uwierzyć, ale ja z lekcji uciekałem, żeby oglądać sesję Rady Miasta w ratuszu. A czasami jak była sposobność, to na lekcji, na słuchaweczce słuchałem, co się tam dzieje. Mm, przez ten czas już zdążyłem poznać też wiele i to było dla mnie bardzo fascynujące, żeby w tak młodym wieku poznać wielu posłów, ministrów, et cetera, et cetera. Ale co najważniejsze, bardzo dużo społeczników, którzy pokazali mi, jak ważna jest yy, działalność dla miasta, rozwój tego miasta i chcę uczestniczyć w tym wszystkim. Bardzo podoba mi się w tym samorządzie sądeckim, lokalnym to, że tak naprawdę wszyscy się tu znają i można powiedzieć, że sądecki samorząd to jest Poniekąd trochę taka rodzina, w której chciałoby się uczestniczyć. I właśnie to wszystko zaczęło się od tych działań społecznych, które udowodniły mi, jakie to jest ważne, właśnie festiwale kolorów, kina i czymś, czym się chyba najbardziej y, mogę poszczycić, to jest duże współudział w plebiscycie sportowca y, Sądeczyzny, robione razem z panem Tomaszem Michałowskim.
Ja bym chciał dodać, pani redaktor, szanowni państwo, że właśnie Jakuba Kruczkę poznałem na, przy organizacji Festiwalu
Mhm.
Festiwalu Kolorów, tak, tak, tak.
Kolorów, tak, tak, na osiedlu Wojska Polskiego i to była taka...
Tak naprawdę osiemdziesiąt procent naszych imprez się przecinały.
Tak, tak, więc razem współpracowaliśmy, więc tu ta taka synergia naszej pracy była, była aktywna.
Tak, tak.
Powiedział Kuba, że ten samorząd, Rada Miasta to taka jedna wspólna rodzina. Patrząc na to, co, co dzieje się tak naprawdę na forum Rady Miasta, to rodzina, ale czasem mocno skłócona. Powiedzcie, czy, czy to, że pracujecie społecznie, że w jakiś sposób w tym życiu społecznym, publicznym miasta uczestniczycie, to ułatwi Wam właśnie być może pracę w Radzie Miasta? Kamil.
Wydaje mi się, że tak, ze względu na to, że już pewne osoby udało nam się poznać, wiemy, my, wiemy jak to miasto funkcjonuje, jak wygląda praca samorządowca, jak wyglądają rozmowy w mieście. Ja chciałbym dodać, że właśnie pięć, cztery, no pięć lat, bo ta kadencja była przedłużona, byłem członkiem zarządu Osiedla Wojska Polskiego, gdzie aktywnie uczestniczyłem w życiu osiedla i byłem zaangażowany właśnie w problemy mieszkańców, więc, więc to nie jest mi obce, więc wydaje mi się, że już jestem gotowy, żeby, żeby podjąć te wyzwanie i być radnym.
Kuba, który uciekał z lekcji, żeby, żeby słuchać, oglądać to, co dzieje się na Radzie Miasta.
Znaczy tak, według mnie w Radzie Miasta powinni generalnie w większości być osoby, które działają społecznie, bo to jest clue samorządu. Tym się właśnie różni poniekąd polityka, stricte polityka od samorządu, że tu w naszym lokalnym podwórku potrzeba osoby, która nie będzie miała problemu zorganizować od festynu na dziesięć osób yy, z turnieju siatkarskiego po festiwale na tysiąc, dwa, trzy tysiące osób. I w samorządzie właśnie działania społeczne to, jest, to, to powinien być początek, od tego się powinno zacząć. I oczywiście nie zawsze ym, jest to łatwe, bo jak już się przypisze do jednej opcji, to potem, no, to jest chyba naturalne niestety. Druga patrzy, no, nie zawsze przychylnym okiem. No ale niestety, idąc już powoli w te kroki samorządu, potem może kiedyś wielkiej polityki trzeba się to nastawić.
Ja chciałam Was spytać o Wasze doświadczenie zawodowe, Kamil.
No to niektórzy Państwo mnie kojarzą z Wyższej Szkoły Biznesu, gdzie prowadzę zajęcia laboratoryjne, więc jestem tam wykładowcą od półtora roku, ale główne w pierwsze szlify zawodowe, czyli od ośmiu lat pracuję w firmie elektrycznej. Tam byłem kosztorysantem, kosztorysantem robót elektrycznych, teraz jestem kierownikiem, więc taka nutka trochę przepisów prawa zamówień publicznych, kosztorysowania, przedmiarowania jest mi znana, więc to też będę chciał wykorzystać w Radzie Miasta, w Komisji na przykład Infrastruktury.
Mm, właściwie mam bardzo szeroki zakres swojej, tak jak pracowałem przez te lata, bo yy, zaczynałem jako fotograf, znaczy dalej tak, tylko już okazjonalnie fotografuję. Robiłem, zaczynałem pracować w jednej z restauracji sądeckich, smażąc burgery, a potem tak krok po kroku właśnie poznając tych wszystkich ludzi, w pewnym momencie zacząłem współpracę z panem ministrem Andrzejem Gutem-Mostowym, a obecnie jako dyrektor biura poselskiego właśnie Patryka.
Mhm. Powiedzcie mi, bo oczywiście sama chęć nie wystarczy, żeby zasiąść w Radzie Miasta. Ja myślę, że no bardzo ważny jest program i coś, co brzydko mówiąc, trochę uwiedzie wyborców, to co załapie, co wzbudzi zainteresowanie. Macie jakieś swoje takie, no nie wiem, takie clue, kilka takich programów, oczywiście, które są możliwe do zrealizowania, bo wiemy, że jednak wybory to jest festiwal takich pobożnych życzeń tak naprawdę. Kamil.
Ja tak starałem się właśnie ze znajomymi i przede wszystkim z rozmowy z ludźmi stworzyć jakiś program i wymyśliliśmy siódemkę Olesiaka, więc to jest takie siedem punktów, które zaprezentuję mieszkańcom w filmikach. Będą one dotyczyć właśnie takich potrzeb zwykłych mieszkańców poprzez rozwój infrastruktury, rozbudowę placów zabaw, chodników, czy, czy też rozbudowę ścieżek rowerowych, czy budowę parków kieszonkowych, które są modne w większych miastach, bo widzimy, że tych bloków przybywa, a tych miejsc zielonych niestety nam ubywa, więc trzeba takie miejsce do rekreacji między innymi dla mieszkańców przygotować. W tym punkcie są też lekcje obywatelskie dla uczniów szkół, jest między innymi lekcje dotyczące właśnie krwiodawstwa, bo też jestem zaangażowany z, między innymi z Andrzejem Lisem. Robiliśmy takie akcje siedemset dwadzieścia pięć litrów krwi na siedemset dwudziestopieńciolecie krwiodawstw Nowego Sącza, tak, tak, żeby oddać tą, tą krew.
Nowego Sącza, tak? To było takie... Mhm.
Też sam jestem krwiodawcą, sam oddaję krew, więc ta idea jest mi bardzo bliska. Też chcemy tutaj mediacje uczniowskie wprowadzić, żeby ci uczniowie też potrafili rozwiązywać konflikty między sobą. Ten program jest dość, dość bardzo rozbudowany i też dotyczy między innymi stworzenia cykli lodówek społecznych, gdzie będzie można oddawać żywność potrzebującym, więc jest dużo, dużo takich pomysłów, więc, więc mam takie pomysły, ale one są w miarę realne, nie są oderwane od rzeczywistości, bo na tym mi bardzo zależało.
A Kuba, z czym ty idziesz do wyborów? Z jakimi postulatami, z jakimi pomysłami, z jakim programem?
Muszę się przyznać, że trochę ukradłem nazwę od Kamila, bo mój program to jest Piątka Kruczka.
Yy, tutaj w tej sferze tak podzieliłem na ogólnomiejskie i bardziej osiedlowe tematy. Dwa ogólnomiejskie to jest aplikacja dla mieszkańców i wspólny budżet na promocję z powiatem i z miastem. Marzy mi się taka aplikacja w tym mieście, która umożliwi w momencie, w którym są podawane sesje Rady Miasta, od razu wrzucać uchwały, jakie mają być podejmowane i żeby mieszkańcy mogli głosować, czy są za, przeciw, ewentualnie komentarz. Plus yy, taki messenger z radnymi, żeby była to oficjalna droga kontaktu do radnych, do zarządów osiedli, yy, żeby właśnie ten kontakt bezpośredni był jak największy, bo wiemy, jak to wygląda. Z każdym radnym łatwo jest się skomunikować, wiadomo jak dotrzeć, a przy takiej aplikacji nie byłoby żadnego problemu. Yy, oczywiście są rzeczy, o które się boję, jakieś zafałszowania, yy, że ludzie zakładali fake konta, czy no, nie pod swoimi imionami i nazwiskami, to to trzeba byłoby na pewno dopracować technicznie. Natomiast to jest to, na czym najbardziej zależy, żeby yy, następna kadencja Rady Miasta wiedziała dokładnie, czego ludzie oczekują. A wspólny budżet na promocję, o tyle mi zależy, bo nasza piękna Sądeczyzna jest jednym z nielicznych regionów w Polsce, gdzie rano możesz iść nad jezioro, a wieczorem kończysz w górach, w niewielkiej odległości od siebie. I dlaczego miasto i powiat prowadzą w pewien sposób niezależne kampanie od siebie? Trzeba to połączyć. I można byłoby naprawdę cuda zdziałać przy takiej, przy takiej kwocie. A jeszcze można byłoby się dogadać z okolicznymi gminami. To już dodatkowa kwota y, rośnie do promocji. A z tych mniejszych osiedlowych, no to kieszonkowe parki. U mnie na osiedlu bardzo brakuje i to chcę też na inne wprowadzić. Oczywiście koszy, ławeczek, no i bieżąca tam, bieżąca kontrola y, infrastruktury drogowej, bo to też często aż wstyd.
Powiedzcie, w jaki sposób, bo kampania wyborcza już trwa, no ale jeszcze trochę czasu zostało, w jaki sposób tą kampanię będziecie prowadzić, bo jak tak patrzymy na to, co dzieje się w Nowym Sączu, to jednak ta kampania chyba taka billboardowa, banerowa to jest to, co rzuca się w oczy. A wy w jaki sposób chcecie właśnie tą swoją kampanię prowadzić?
Znaczy, oczywiście każdy kandydat w jakiś sposób musi zbudować swoją rozpoznawalność. To oczywiście te, te banery Państwo już widzą na, na osiedlach i jest ich dość sporo też mojej osoby czy, czy, czy Kuby. Jest to naturalna taka forma przejścia z takich plakatów tradycyjnych na te billboardy, banery, więc no, jest to troszkę, niektórzy nawet przesadzają z tym, wiadomo o kim mówimy, ale no takie, takie mówię, clue kampanii, tak? Ale przede wszystkim też rozmowy, ludzie nas też znają, też chcemy się przypomnieć, że, że nie urwaliśmy się, tak powiem w cudzysłowie, z choinki, tylko już tutaj działamy, mieszkamy tu, ja to mieszkam od urodzenia, więc działam, więc ludzie mnie znają, więc to też ta, ta rozmowa z ludźmi i, i zachęcanie ich do głosowania.
Czyli taka jednak bezpośrednia kampania, a, a, a ty, Kuba?
Yy, Chyba tak samo myślę jak Kamil. Od domu do domu, dzień dobry, mogę uloteczkę zostawić, przedstawić się, tak. I na tym właśnie też jest klucz samorządu, czyli bezpośredni kontakt z mieszkańcami. I oczywiście z racji też naszego młodego wieku to internet, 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 jeszcze raz internet. I mam nadzieję, że za pięć lat już będziemy mogli odejść w końcu od banerów i całą tą kampanię internetową, yy, kampanię wyborczą przenieść do sfery internetowej, gdzie nikt się nikomu nie będzie wieszał na nielegalnych miejscach, czy zajmował duże kamienice.
Czy niszczył te banery, bo to też niestety już ma miejsce.
A powiedzcie mi, nie spotykacie się, jeżeli mówicie o tym, że chodzicie gdzieś tam po tych swoich osiedlach, rozdajecie ulotki, rozmawiacie z ludźmi, nie spotykacie się z takimi zarzutami, tacy młodzi do Rady Miasta, może jeszcze za wcześnie.
Ja akurat nie, no bo już mam dwadzieścia osiem, zaraz dwadzieścia dziewięć lat, to już taki wiek no średni powiedzmy.
Bardzo młodo wyglądasz.
No, bardzo młodo wyglądam, ale już jakieś tam doświadczenie mam, więc ludzie już mnie znają, więc może tych, wiadomo, jak ktoś jest starszego wieku, to dalej jestem dla niego może dzieckiem, no ale to jest normalne, więc, ale takie głosy, powiem Państwu, że większość jest tak bardzo przychylna i chce zmiany i chce młodych, zaangażowanych osób w Radzie Miasta.
Czyli taki bardziej pozytywny odbiór.
Tak, tak.
Ja natomiast jestem najmłodszym kandydatem z list Prawa i Sprawiedliwości do Rady Miasta, więc tak szczerze, osoby, które zagłosują na PiS, kompletnie nie zwracają uwagi na wiek, a osoby, które są skrajnie negatywne na daną partię czy ludzi, atakują o wiek. I tu chyba nie chodzi właśnie o ten wiek, tylko po prostu o nastawienie do danej, danego ugrupowania, już z moich obserwacji. Także nie, nie, nie zwróciłem jakoś tak szczególnej uwagi.
A ja mam jeszcze na zakończenie takie do Was pytanie, ponieważ yy, patrząc na jakby ten przedział wiekowy osób, które biorą udział w wyborach samorządowych, to jednak znacznie no, większa część to są jednak osoby w wieku średnim i powyżej. Czy to, że, że wy startujecie, że w jakiś sposób uczestniczycie, chcecie uczestniczyć w tym społecznym życiu, publicznym życiu miasta, teraz startujecie, może zachęcić innych młodych ludzi na przykład do głosowania, do wzięcia tak, tak naprawdę sprawy w swoje ręce?
No myślę, że tak, że <clears throat> też chcę, żeby młodzi ludzie mieli też swoich reprezentantów w Radzie Miasta, więc zachęcam młodych ludzi do zaangażowania się w życie społeczne, o zadbanie o swój jakby tak interes powiedzieć i zagłosować właśnie na młodych osób, na młode osoby zaangażowane, ale też mam propozycje dla osób starszych, bo ja będę pracował dla wszystkich mieszkańców Nowego Sącza.
Mhm. Kuba.
Młody wiek jest tylko i wyłącznie zaletą, bo ludzie młodzi, jak, jak ja czy Kamil, my dopiero zaczynamy swoją karierę i ciężko, nawet jak, jakbyś, jeżeli byśmy się dostali i byśmy byli leniami, to mielibyśmy już zamkniętą drogę na starcie. To już nawet czysto psychologicznie, młodym ludziom chce się po prostu robić.
Muszę udowodnić.
Muszę udowodnić tak, że to nie jest zmarnowany głos, że warto postawić na młodych.
Tak?
My tak naprawdę mamy bardzo ciężkie zadanie pokazać, że młodzi nadają się do działalności społecznej, samorządowej, ewentualnie politycznej. Yy, dlatego no, nie chcemy tego zaprzepaścić. Nie chcemy być głosem tylko i wyłącznie młodych ludzi. Chcemy być głosem wszystkich osób, którym zależy na dobro, yy, dobru tego miasta.
Czyli tak naprawdę y, przyszła Rada Miasta być może to taki mariaż, połączenie tej młodości i z doświadczeniem. Ja dziękuję bardzo Wam za udział w dzisiejszej rozmowie. Państwu dziękujemy za uwagę. Przypominam, że moim i Państwa gościem byli Kamil Olesiak, to jest kandydat na radnego z listy Prawa i Sprawiedliwości, okręg numer trzy, pozycja pierwsza, i Kuba Kruczek, który również startuje z listy Prawa i Sprawiedliwości, okręg numer jeden, jak powiedział, ostatni na liście.
Ostatni na liście, dokładnie.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Dziękuję.